Sza, cicho, sza, czas na ciszę. Już oddech jej coraz bliżej. Tego naprawdę ci brak. Ona jedna prawdziwy ma smak. Cisza jak ta. Mm. Sza, cicho, sza, zbliż się.
Cześć, cześć. Panienka jak, jak tego, jak, no cześć.
Nie poznajesz takich lasek, nie?
Takie, o widzisz, takie panienki, żeby tego, żeby były przy mnie, to by mi się nie nudziło, nie?
No to czemu się zadzwonił po nie?
Takie pani, tylko mi się nie ogolił dzisiaj, bo nie było kiedy. Ale wam dobrze jest takie.
O, popatrzcie się, Angelika.
Jaka panica już ten, no nie?
Goni was.
No, goni, po, podgania. No, a to jest Beaty, ten najmłodszy i ten, a to, to jest Pawła z kolei.
Ca cały Paweł.
Kluska Śląska.
Cały Paweł.
Kluska Śląska. To jest młodsza, no. A Michał, a, a, a Pawła syn, ten starszy, o tu jest. Chodź się przywitać z kuzynkami.
Wiesz, jakie masz kuzynki duże? Cześć, serwus.
Jakie właśnie.
Dziewczyny możesz kręcić.
A to swoje dzisiaj kręciłem już.
Piękne, piękne, młode, takie, a nie starą ciocią, co, co, co.
Aha.
I chyba z ostatnich dni.
No, coraz mniej.
Wiesz, jak to minęło?
Już coraz mniej.
Jest strasznie, wiesz co, Krzysiek, że mi się po prostu... To się, to się wierzy.
Nie ma.
No, albo kurę jakiegoś koguta to ukradnę.
Powodzenia ci życzę, graj, nie stresuj się, super, żeby ci wszystko wychodziło. Naprawdę. Chcę cię oglądać w telewizji.
No.
A co?
Będziemy.
Jakiś ka castingu? Tak?
W castingu.
Fajnie.
Fajnie, fajnie, tato. Chowaj tą
No,
No i co z tą
kamerę.
jest, jest, przeszła, tak, przeszła bokiem burza i nie ma.
burzą? Nie było burzy. Popatrz, gwiazdy są i nie było burzy, no.
Ciszej i Ciszej i ciszej i ciszej co dnia. Bliżej i bliżej i bliżej, bliżej masz do niej. Ciszej i ciszej i ciszej i ciszej co dnia. Bliżej i bliżej i bliżej i bliżej masz do niej. Ciszej i ciszej i ciszej i ciszej co dnia.
Mam takiego zboczonego kolegę, który
No skoro uznał, no to mówi ja w tej chwili nawet.
E, no to nie ma się co przez orkiestrę wypinać. A nie umiem. Mój tata, mój tata żelazka w ręku całe życie nie miał, nigdy sobie nic nie pracował.
On sobie wszystko sam.
On nie wiem, czy raz w życiu co pracował, ale raczej nie.
Ale miał trzy dziewczyny w domu, no to, to, to wtedy było, żeby chłop robił, nie?
Serwetkę mi tylko wyprasował jedną.
Serwet?
Ja jeszcze pracował.
Przeżyła serwetka?
Serwetka, serwetka, żelazko.
No znaczy serwetka, no. No nie, to jest skrótem.
Aha, to jest serwetka.
Ja kiedyś, ja kiedyś chciałem coś wybrać, nie? Prawda?
No jak, dobre jest czy niedobre? Powiedzcie coś.
Bardzo dobre.
Tak?
Bardzo dobre.
Angelice smakuje.
Tak.
A Madzi? Tak? A co macie, rybę czy...
My kotleta.
Kotleta? O, to coś wyleciało. Kurde. To nic, przyjdzie posprząta. <laughs> Wypadek był jakiś, co? A wujek, de wujek depnął to, kurde. Co mi się, co taka podłoga się rusza? Coś mi tak miękko jest pod tym. To nic, to coś... W knajpie się to tak zdarza zawsze. To, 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 to były te żywe ziemniaki, nie? Wyskoczyły. Nie? Żywe ziemniaki.
Ledwie drga blady płomień. Podejdź i zanurz się w nią, kryształową i czystą jej toń. Zanurz do dna.
Ja będę musiał muzykę podłożyć, bo nic nie mówicie, no. Fajnie się ciekawe.
I bliżej, i bliżej, i
O, o, to już widzieliśmy, jedziemy.
I całe blondynki, nie? Dobre to.
Ci się też pięćdziesiąt?
Nie?
Nam dzieci zrobiły.
pięćdziesiąt pyta się, tak?
Ale Renaty się pyta, czy też już pięćdziesiąt?
No, no.
No ale nie pięćdziesięciolecie, małżeństwo, dajże mi spokój.
To nie jest kazirodztwo z was z jednym chłopem czy z jedną kobietą tyle lat?
A gdzie
Podobno nie.
Jak nie ze mną. Także, że...
pięćdziesięciolecie mieli?
Tak, w tamtym roku, czyli już pięćdziesiąt i pół.
Ale czterdzieści.
No,
Reniacki syn to cały Marek.
Nie, bo tam widzę fajne ujęcie w lustrze akurat.
I jeszcze chyba w starym roku albo czy, czy jakoś tak, czy wcześniej. No, no i tego, także, że...
Renata jest, Renata jest sama.
Renata jest sama, Renata ma dzisiaj hospitalizację.
Jakoś
Pracuje informatyk.
Ale myśmy nie mieli iść, to poderwali, bo muszą jechać.
Jak jej dali na imię?
Babcia w Szczecinie gdzieś w parku. Zosia.
Zosia, a chłopca na imię?
Stasiu,
A Mietki już jadą?
Ładne
Dobrze, no, z córką masz przecież, z córką masz, a jeszcze w tle tam fajna huśtawka jest.
W tle inne dzieci. Mniejsze dzieci. No też jak dzieci, nie?
Oj, postawisz dużą whisky za te zdjęcia. Mówię ci, taki nie będziesz miał.
Te filmy.
Filmy też? On ma kronikę rodzinną też.
Jedyny, który
No, zobacz sobie, weź jego.
Bliżej i bliżej i bliżej i bliżej masz do niej. Ciszej i ciszej i ciszej i ciszej co dnia. Bliżej i bliżej i bliżej i bliżej masz do niej. Ciszej i ciszej i ciszej i ciszej co dnia.